Cześć wam wszystkim, teraz kameruję filmik do YouTube'a. Chcę was wszystkich, wszystkich pozdrowić. Ten filmik jest do YouTube'a. YouTube, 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 bu, bu, bu. Nagram filmik do YouTube'a, kiedy b, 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 kiedy ja Polskę. Ja będę kamerował, mama. Jak ty lubisz.
Przestań!
Co? Kameruję to do... Ja to wyślę do YouTube'a. No co ja to do... Ale mama! Ja chcę kamerować. Dobra, ale mama, dlaczego nie mogę? Ale mama! No mama, czemu nie mogę? Ale ja chcę kamerować. A, no to ty się nie patrz. Ja lubię, daj mi spokój. Ja chcę kamerować.
Przestań kameruj się wiem.
Aj, dobra, dobra, dobra. A tutaj jest mój szelek glatka. Mój szelek glatka. La, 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 la. I co by wam tutaj pokamerować? No, pa, pa.